Karta na dziś to ósemka pucharów. Mamy dzisiaj 17 dzień czerwca 2025 roku. Kiedy pojawia się ósemka pucharów? Kiedy czujemy się jak ktoś mniej potrzebny, jak ktoś, kto gra zawsze tylko drugie skrzypce, ale to jest i również prognoza, zwłaszcza te drugie skrzypce będą grać osoby, które są w związkach nieformalnych. Mówię o tym, że jedna ze stron uczestnictwa, że tak się wyrażę, co najmniej jedna, jest żonata lub żonaty lub zamężna. Z tego nic nie będzie. To znaczy, tylko i wyłącznie mogą Państwo, panowie lub panie liczyć na to, że będziecie tą trzecią osobą. Z tego się nie wyrodzi nic wielkiego. Będzie zawsze to miniatura tego, czego się Państwo spodziewali. Stąd nie warto grać w życiu drugiej skrzypiec, jeśli się nie musi. Proszę o tym pamiętać, a my się polecamy. dobrawróżba.pl.